Hejka, to ja Kaja i dzisiaj będziemy ro- robić napój z Robloxa. Ten taki, nie wiem, może, może mi się uda go wkleić gdzieś tutaj, ale jeżeli mi się nie uda, to to jest taki fioletowy napój z Robloxa. Bloxiade ja na to mówię, ale to się pisze Bloxiade. I nie pytaj, dlaczego jestem w stroju. Nie wiem, jakoś tak z... znikąd. E, I tak, jakoś miałam to nagrać, ale zapomniałam, że ja mam YouTube'a i że mam kanał i że mogę to nagrać, więc jestem praktycznie już w połowie robienia tego napoju. Ale no cóż, może będzie coś ciekawego, więc no nagram to, nie? I na razie to tak wygląda. Wiem, nie wygląda za dobrze, ja sobie, sobie z tego daję sprawę. Teraz maluję farbą i tu mamy napój, znaczy butelkę po lemoniadzie Teens. I to będzie nasza butelka do tego napoju. Więc no... No co, no... Zaczynamy. Pierwsze co? Znaczy dla was pierwsze co, a dla mnie już któryś tam krok jest pomalowanie tego teraz już farbą, bo mazak mi się wypisał i nie mam jak teraz tego pomalować, więc maluję farbą. Jest to mega ciężkie. Po pierwsze z moimi, yy, znaczy z moimi umiejętnościami malarskimi to jest jeszcze bardziej ciężkie. Ale no cóż, nie ma załamek, nie ma załamek. A dobra, w sumie ja z tym malowaniem to jestem świetna jednak. Nie wyjechałam za linię. Mega sukces. My gosh. Dobra, widzę się z wami, zobaczę się z wami, jak już to pokolo pomaluję. Bye! Dobra, skończyłam malowanie mo, ma, jakoś jakimś cudem i wiem, że nie wygląda to jeszcze jakoś super dobrze, ale no jak się nie ma to, co się chce, to się... Co? O matko, nie umiem. Pewnie spytacie, dlaczego nie użyję drukarki, żeby wydrukować ten rysunek i po prostu przyczepić na to? Nie mam drukarki. Teraz to muszę albo wyciąć, albo poczekać, aż to wyschnie, ale chyba, chyba to wytnę. Dobra, wycinamy. Mamy, mamy nożyczki i wycinamy.
Czuję się jak na plastyce i jakbym, kurde, walczyła o yy, szóstkę, nie? Ale dobra, jest git. Szczerze nie wiem, czemu to robię. Nudziło mi się. I grałam w Robloxa i co tak stwierdziłam, bo grałam w Brookhaven i stwierdziłam, że kurde, no nudzi mi się, ale mogłabym coś porobić jeszcze innego niż granie w Robloxa. No więc stwierdziłam, że robię bloxiadę, kurde, jakieś. No mieliście na początku chyba wklejone, a jeżeli mi się nie udało wkleić, no to fioletowy napój. Okej, mamy to. Teraz zamiast ta etykieta sobie musi wyschnąć. Ale zobaczymy w ogóle, czy na tą butelkę jest to dobre. Idealne. Ha, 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 ha. Mamo chce Bloxidate. Mamy Bloxida w domu. Tymczasem Bloxidate w domu. Nie umiem tego mówić, przepraszam. Ale dobra, teraz robimy napój tego. Jestem w stroju kąpielowym, przepraszam was. Tu mamy to. Po- potrzebujemy kolor fioletowy i biały. Mamy to. Idę po wodę jeszcze. Powróciłam! Mamy w garnku zabawkowym mojej siostry wodę. I tu mamy jeszcze taki mały, <laughs> małą patelnię, żeby tu robić farbę, rozrabiać, więc okej. Tu bierzemy najpierw fioletowy, który kurde jakiś dziwnie zastygł. Weź, weźmiemy jakiś pędzel, którego mi nie szkoda. Ech. Okej. Nie pytam. Po prostu musi to być fioletowo jasny taki. W sumie. Kurde, no i jak to ma się kurde rozrobić? Jak ta farba to jest jakiś kurde, nie wiem. To się rozrabiać nie chce. To jest jak taka plastelina w wodzie, w wodzie dosłownie.
Dobra, ale coś tam się zabarwia, tylko no ta, ta farba się nie chce rozrabiać. W ogóle możliwe, że będzie vlog z mojego y, spakowania na obóz sportowy. Ale to jeszcze zobaczymy, czy się uda. Yy, dobra, na razie tutaj coś tam się nam udaje. Jest trochę fioletowe, o widać. Przelewamy to teraz do mojego drugiego garnka. To znaczy mojej siostry. Nie, no ja muszę znaleźć, czy ja mam jakiś inny fioletowy, bo to jest jakieś kurde gówno. Tak szczerze mówiąc. Ja tu mam chyba farbki. Ale czy są git? Dobra, tu jest jakiś taki podchodzący pod róż, więc może. Może mi się ten, no to jest bardziej różowy, ale może i będzie trochę git, no. To się musi tu wymieszać z tym tym. Dobra, wrócę do Was, kiedy to się już rozrobi. No słuchajcie, udało się nam. Udało się nam, jest fioletowe. Teraz mamy moment sprzątania. Yy, I zaraz będziemy przelewać nasze pićku, pićku do butli. Matko, jakim cudem mam całe biurko ten. Dobra, nasza etykieta już przeschła nawet, tylko trzeba ją jeszcze w sumie okleić, zapomniałam o tym. Matko, teraz to trzeba przelać do butelki. Będzie ciężko. A, jest fioletowe. Kochani, tego się właśnie bałam. Połowa butli dopiero. Dobra, więc idę jeszcze po jeden garnek i będziemy znowu rozrabiać. Ej, bo ja to tak, to tak wąchałam i to ładnie pachnie. Nie wiem, czy ja sobie schizę robię przez ten kolor takim napojem winogronowym. Ale w miarę ładnie to pachnie. Dobra, mamy już ten drugi garnek rozrobiony. I teraz go znowu przelewamy. A, proszę starczy. Proszę, proszę. Proszę. Ech, no niby jest, niby nie ma, nie? Znaczy, A chyba dam jeszcze trochę. Dobra, teraz już mam naprawdę małą ilość, żeby to tylko zapełnić. Bo matko, nawet za dużo. Git jest. I teraz tą zakrętkę, bo ja ją w sumie malowałam, bo oryginalny napój ma, w sensie ten napój z Robloxa ma pomarańczową zakrętkę, a ona była czarna. Więc wycieram teraz tutaj, bo malowałam ją na pomarańczowo, a nie wiem, po co tu ją malowałam. Ale dobra, teraz jest już git. Nalewam, znaczy zakręcam ją, tą butlę. A kurde, wszystko mi tu. Hmm, jestem cała brudna teraz od tego. Dobra, jest git. Teraz to trzeba zakręcić jakoś normalnie. Dobra, jest git. Teraz zostało nam okleić to, znaczy wiecie, taśmą. Zrobić tak. No tak, no i mamy gotowe. Kurde, nie jest tak źle. Ale no dobra. Teraz idziemy. Ja idę to umyć tutaj. Tą zakrętkę i będę ją z powrotem malować. Dobra. Nie mam pomarańczowego. Nie wiem, gdzieś magicznie zniknął. Dosłownie nie wiem. Więc użyłam jakiegoś takiego koloru. Ale też jest git. No i teraz nie wiem, czy to oklejać, czy w sumie nie oklejać. Bo ja to schowam i tak przed yy, moją młodszą siostrą i przed moim bratem, więc... Oh my gosh! Dobra, jest git. Ale dobra, no okleję, żeby w sumie... No wiecie. O matko, teraz nie wiem, gdzie ja mam taśmę. Dobra, nie oklejam. W sumie i tak muszę to przykleić, więc oklejam, ale muszę znaleźć taśmę, no. To jest chyba zwykła. Dobra, mamy. Teraz będziemy ją to oklejać, wiecie, żeby tak po prostu, no, żeby bardziej ładnie wyglądała. Żeby ładnie prosto to nakleić.
Proszę, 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 uda się, uda się. Uda się. Bo już nieraz miałam tak, że mi się coś udało, a przez taśmę mi się zepsuło, nie? Oh my gosh. Dobra, jest, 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 jest. Drugie. Druga warstwa leci, znaczy, że... Znaczy... Nie druga warstwa, tylko drugi ten. Pasek. Okej, jest. Drugi pasek. Teraz robimy jeszcze pewnie tak... Nie wiem. Widzę się z wami, jak już to okleję. Dobra, kochani, mamy już oklejone to. Wygląda lepiej trochę. Yy, I jeszcze raz wam przypomnę, że możliwe, że będzie filmik z pakowania na obóz i jeżeli on będzie, to albo jutro, albo pojutrze. Więc yy, no. Teraz naklejamy etykietkę. Okej. Chyba się uda. Jest! O matko. Jest! Mój bloxiade! Super jest. No dobra, no to teraz w sumie z takich informacji już, bo już to zrobione, więc jeszcze wam podam może jakieś różne informacje. Więc tak, jedyne ym, informacje. Uwaga. I pewnie się ciekawicie, dlaczego u mnie są tak mega rzadko filmy. Mm, ponieważ ja nie wiem, co ja mam nagrywać. Ja nie wiem co, czy jakieś vlogi, czy jakieś gry. Dawajcie mi pomysły po prostu. I dopiero wtedy będę mogła coś tak więcej nagrywać. Yy, no, przypominam o tym, że będzie możliwe, że filmik z pakowania. I, a późniejsze odcinki będą już pewnie jak wrócę z obozu, bo tam nie będę miała co nagrać, nie będę mogła nagrać, nagrać, bo pewnie nie będziemy mogli korzystać z telefonu tak długo. Yy, a jeżeli wrócę już z, z obozu, to Yy, możliwe, że nagram na przykład jakieś back to school, ale nie, że będę szła po sklep, chodziła po sklepach, tylko już co dostanę do szkoły, jakieś zeszyty, plecak, kredki i wiecie, przybory szkolne. No i to chyba wszystko. No, to chyba już wszystko. Więc bajo! Subskrybujcie i lajkujcie.